Siema, witam wszystkich na kanale, z tej strony Maku. A dzisiaj obliczę taką całkę, pierwiastek z 1 plus x kwadrat. No i tak, co można o tym powiedzieć? No za wiele <clears throat> z tego nie można obliczyć w taki zwykły sposób. No ale istnieje takie podstawienie Eulera czy podstawienie Cauchy'ego, już nie pamiętam. Chyba podstawienie Eulera, czyli tak. Co robię? 1 plus x kwadrat podstawiam jako t minus x, t to jest ta nowa zmienna. No i co, podnoszę stronami do kwadratu, żeby to rozwiązać, czyli mam 1 plus x kwadrat to jest zawsze większe od zera. Nie muszę wstawiać wartości bezwzględnych, a tu mam tak t kwadrat minus 2 tx dodać x kwadrat. No i co, x się skrócą. No i zostanie mi coś takiego. Czyli tak, 2xt to się równa t kwadrat odjąć 1. No i dobra, co ja z tego mogę zrobić? Mogę podzielić przez t, żeby pozbyć się tego t, właściwie przez 2t mogę podzielić, żeby wyznaczyć x, czyli x to się równa t odjąć. No właściwie zapiszę to tak, 1 minus tak. O. No i dobra. Mam to zapisane, muszę obliczyć jeszcze różniczkę dx, czyli piszę to, czyli no muszę pochodną obliczyć tego, czyli dx to się równa. No i pochodna takiego wyrazu to będzie tak. No wzór na pochodną ilorazu, czyli tak. 2t razy 2t odjąć t kwadrat minus 1 razy 2 podzielić przez 2t kwadrat. No i dobra, jak to się poskraca, czyli dx to będzie, a to mogę zapisać jeszcze tak, 4t kwadrat odjąć Ile tu będzie? 2t kwadrat i dodać 2 przez 4t kwadrat. No dobra. Czyli po skróceniu będzie coś takiego: 2t kwadrat plus 2 przez 4t kwadrat, czyli t kwadrat plus 1 przez 2t kwadrat. Dobra, coś takiego powinno styknąć. Patrzę, jak tam w notatkach mam. Dobra, tak samo. Dobra, piszę równa się, ile ta całka będzie się równać w takim razie. Okej. 1 plus, gdzie jest ten x wyznaczony? X jest tu. T kwadrat odjąć 1 przez 2t do kwadratu. A sorry, sorry, sorry. Co ja robię? Nie tego chciałem. O, dobra, o to mi chodziło. Dobra. T minus x. Ten pierwiastek równa się t minus x. T minus x, czyli t minus t kwadrat odjąć 1 przez 2t. No i jeszcze razy dx, czyli dx to jest to, czyli razy i zaraz to mi coś uciekło. Dt mi uciekło. Dt, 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 dt. Dobra. Czyli t kwadrat plus 1 przez 2t kwadrat, no i razy różniczka dt. Ten mały przyrost dt. Dobra. Co z tym zrobić? No, można to wymnożyć. Niech będzie. Czy ja to wymnażałem?
Dobra, niech będzie, wymnożę. Czyli tak, co ja tu będę miał? T do trzeciej. Dobra. Czyli tak, t do trzeciej plus t podzielić przez... A nie, sorry, co ja robię? To będzie tak, t kwadrat plus 1 przez 2t przez 2t. Dobra, to krótsze trochę będzie i tak, odjąć. No i tak, tutaj wzór skróconego mnożenia minus 1 i tu będę miał w mianowniku 4t do trzeciej. No dobra, niech będzie. Wrzucę to pod wspólny mianownik. Dt. Dobra. Czyli to mnożę razy t do t kwadrat. I znaczy razy 2t kwadrat, czyli mam tak. 2t do czwartej plus 2t kwadrat podzielić przez 4t do trzeciej. No i tu mam tak, odjąć t do czwartej plus 1 dt to się równa całka. No i redukuję wyraz podobny, mam tak, t do czwartej dodać 2t kwadrat plus 1 przez 4t do trzeciej dt. No i tutaj fajnie to się wszystko wyklarowało. Tu jest wzór skróconego mnożenia t kwadrat plus 1. No, taką postać mam. Coś by się przydało z tym zrobić teraz. Jakieś podstawienie ładne. Zaraz, zaraz. Dobra, chyba nawet podstawienie mi nie będzie potrzebne.
Chociaż zaraz, co ja bym z tego uzyskał podstawienie? Jakbym teraz podstawił za t do trzeciej, coś bym podstawił, jakieś tam u, to tak, bym miał tak, 2 t kwadrat dt to się równa du. Nie, dobra, z tego by nic nie wyszło sensownego. Dobra, ja to zetrę. Można prościej zrobić. Po prostu obliczyć jako całka sum jest równa sumie całek. To piszę. Tak, dzielę przez 4t do trzeciej dt plus 2t kwadrat przez 4t do trzeciej. No to czwórkę można by przed nawias wyrzucić, ale niech będzie 1 przez 4 dt t do trzeciej dt. No i dobra, liczę to w takim razie. To się równa. Całka 1 czwarta. Dobra, wyrzucę to 1 czwartą przed całkę, przed nawias cały. Mam tak, całka t dt plus 2 całka z dt przez t plus całka z dt przez t do trzeciej. Dobra, ile to się równa w takim razie? Dobra, nic prostszego, 1 druga t kwadrat plus 2 razy logarytm naturalny z wartości bezwzględnej t plus minus 1 czwarta t do minus czwartej. Sorry, nie, będzie tak, 1 druga razy t do minus drugiej. Dobra, mam to wszystko. Mogę zapisać równa się i muszę podstawić za t tego x-a. Chociaż teraz tak na to patrzę, no bo t to się równa, t to się równa, o takie wyrażenie. No dobra, napiszę to. Bo z tego nic nie obliczymy, ale niech będzie. Napiszę to dla jasności.
Skąd się tu wzięło? Dobra, okej. Czyli mam tak, 1 ósma. Tu jest ten 1 plus x kwadrat plus x. Dodać 2 logarytm naturalny. No i ten pierwiastek 1 plus x kwadrat plus x. No i odjąć jeszcze 1 druga. Tu jest ten pierwiastek 1 plus x kwadrat plus x. No i do potęgi minus drugiej. Dobra. I plus stała jakaś d. Dobra, całka obliczona w takim razie. Raczej błędów nie popełniłem. Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzu. No, dość ciekawa całka. Myślę, że dość sensowne to rozwiązanie jest. Dość w krótkim czasie można to obliczyć. Za wiele obliczeń nie wyszło. No i w każdym razie dzięki za uwagę. Na razie.